Witajcie kochani w pierwszym odcinku 2025 roku i z tej okazji życzę wam, aby ten 2025 rok nie był jak Oskar Leśniak. Znaczy no to trochę źle zabrzmiało, być może jest to całkiem miły chłopak, mówi zawsze dzień dobry na klatce i kocha zwierzątka. No ale kochani, nie ma co ukrywać, bo nie licząc dwóch bramkarzy, Kamila Dudka i Kacpra Gutowskiego, to overallowo jest on najsłabszym polskim piłkarzem. A my w dzisiejszym odcinku zrobimy naprawdę wiele, aby to Oskar Leśniak był najlepiej ocenionym piłkarzem na świecie i aby wygrał złotą piłkę. No ale nie ma co ukrywać, będzie to ciężkie zadanie, no bo rozwinąć zawodnika 50 oceny ogólnej do overalla 90 to szczerze nie wiem, czy to jest możliwe. Zatem my mu pomożemy troszeczkę kołem fortuny, podobnym do tego, jakiego znacie z resetów kariery. Co sezon będziemy dwa razy kręcić tym kołem fortuny, ale uznałem, że w tym filmie będziemy wyłącznie grać 10 sezonów i jako pierwsze trafiło nam się plus 4 do strzelania. Jest to ciekawy los, bo w sumie chciałem go zmienić na środkowego napastnika, no niestety drugi los plus 1 fizyczność troszeczkę już gorszy. Niestety te losy aż tak wiele nie zmieniły, plus 1 do oceny ogólnej, no lepiej 51 niż 50, ale poza kręceniem kołem fortuny Oskar Leśniak będzie mógł również dostawać upgrade'y za strzelone bramki oraz za zaliczone asysty. Już pierwszy upgrade plus 1 osiągnie za to, jak trafi jedną bramkę bądź zaliczy jedną asystę. Podobnie jest z rozegranymi spotkaniami. Już za 5 rozegranych spotkań dostanie plus 1 do oceny ogólnej. Dodatkowo dostanie plus 1 oceny ogólnej za wygranie Pucharu Krajowego, plus 2 za wygranie Ligi, plus 2 dostanie również za wygranie Ligi Konferencji, plus 3 za Ligę Europy, plus 4 za Ligę Mistrzów. Ogólnie no nie ma co ukrywać, ciężko będzie, szczególnie w tym pierwszym sezonie, no bo Oskar jest środkowym pomocnikiem ofensywnym, a tych środkowych pomocników ofensywnych w Piaście Gliwice niestety troszeczkę jest, więc trzeba to się zastanowić, co zrobimy z tą sytuacją. Też jak mówiłem wcześniej, chciałem mu zmienić pozycję na napastnika, a to z tego względu, że statystycznie napastnik strzela najwięcej bramek, za tym idzie, jest największa szansa na rozwój i wygranie złotej piłki, ale jak widzicie trwa to 45 tygodni, troszeczkę długo, no ale i tak chyba zdecyduję się na wypożyczenie Oskara. Zatem postanowiłem sprowadzić go na roczne wypożyczenie do najsłabszej ekipy w FC25, czyli do Mohammedanu, który gra w najsłabszej lidze w FC25, czyli w lidze indyjskiej. <laughs> O, bardzo ciekawy widok, że Oskar nie jest najgorszym piłkarzem w składzie. Spróbujemy może mu zmienić tą pozycję na napastnika, zaryzykuję i zrobię też ciekawy trik, mianowicie Mohammedan gra na jednego SPO. No i co prawda jest tutaj pierwszym wyborem, jak chodzi o rezerwowego Leśniak, ale ja nie chcę, żeby on był rezerwowym. Mamy tutaj taką jedną ciekawą <laughs> formację, która ma aż trzech środkowych pomocników ofensywnych. No i ja w takiej konfiguracji nie wierzę, że gwiazda naszego dzisiejszego odcinka nie rozegra tak Minimum tych 15 spotkań w tej bardzo słabiutkiej lidze indyjskiej. Zatem mi nie zostaje nic innego, jak przysymulować pierwszy sezon kariery Oskara Leśniaka, a wam przypomnieć o możliwości zasubskrybowania tego kanału. Ostatnio udało się przebić 70 tysięcy subskrypcji, za co oczywiście dziękuję. Rzutem na taśmę udało się to w 2024 roku, ale my dążymy w tym momencie do tych 74,5 tysiąca. Zatem jeżeli podoba ci się ten film, bądź jeżeli podobały ci się moje wcześniejsze, a jeszcze mnie nie zasubskrybowałeś, no to przypominam ci o tej możliwości. A my, kochani, przechodzimy do podsumowania pierwszego sezonu. Zapomniałem, że w Indiach dosyć mało spotkań się gra, no bo faza ligowa to tylko 24 mecze dla każdej z drużyn, no ale ostatecznie, no niestety, <laughs> klub Oskara Leśniaka zajmuje miejsce 11. Aha, a Pucharu Indii to <laughs> chyba w ogóle tutaj nie ma. Zatem niestety nie dostaniemy dodatkowego overalla za zdobyte trofea. Miejmy nadzieję, że coś udało się pograć. No nie, forma w dół, co jest? Ale przynajmniej rozwinął się o jeden. Ej, ale mimo wszystko Oskar zagrał komplet spotkań w lidze indyjskiej. 24 to są już jakieś bonusy, plus 3 bramki, plus 1 asysta. Jak chodzi o bonusy, to udało mu się wbić te minimalne, czyli 5 spotkań, 1 bramka i 1 asysta, co ostatecznie daje plus 3 do oceny ogólnej jednego rozegranego meczu. Zabrakło, żeby przebić barierę 25 meczów, a to jest dodatkowy upgrade plus 2. Zobaczmy, jak tam zmiana pozycji na napastnika. Jeszcze 12 tygodni. Jeszcze troszeczkę musimy poczekać, ale ostatecznie w sezon drugi Oskar będzie wchodzić z oceną 55 i został on wypożyczony na 2 lata, za ten drugi sezon również spędzi w Indiach. No ale jak nowy sezon, to mamy jeszcze dwa losy i to jest kolejny upgrade do strzelania, który być może nam pomoże bić szybciej napastnika. No nie ukrywam, bardziej chciałbym się skupić na strzelonych bramkach. No i tak jak w poprzednim sezonie, mieliśmy plus 4 do strzelania i statystyka plus 1, w tym sezonie jest to plus 1 do podań. I jak widzicie, dzięki tym losom udało się dobić do 56 oceny ogólnej, czyli mamy plus 1, ale też ukończono proces rozwoju. Te plus 4 do strzałów zrobiło naprawdę robotę, więc pora zobaczyć, czy dostanie jakiś może upgrade. Nie, zostanie 56 cały czas. I co ciekawe, nie wiem, czy tutaj ktoś odszedł z tego zespołu, bo nie przedłużałem bodajże kontraktów, zapomniałem o tym. No ale Oskar jest teraz najlepszym napastnikiem zespołu. Więc zmieńmy formację, że będzie dwóch napastników, żeby na pewno Oskar zagrał wszystko od deski do deski. No nie ma co ukrywać, ten skład jest naprawdę fatalny. Ale w tym drugim sezonie nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to, aby ładować jak najwięcej spotkań, bramek i asyst się tylko da. O, <laughs> dobra, ostatnie miejsce jest jeszcze gorzej niż w sezonie poprzednim. Chyba Oskar nam nie postrzelał zbytnio dużo, chociaż jak zobaczymy na bramki zdobyte, no to żadna ekipa nie przekroczyła 40 goli, a Mohammedan nie jest w tej kategorii najgorszą ekipą, zatem no może jakaś tam fajna liczba u Oskara się pojawiła. No, powiem wam szczerze, że całkiem przyjemne statystyki. 8 bramek i 3 asysty i 17 meczów. No szczerze sądziłem, że tych meczów będzie więcej. Dlaczego tylko 17? Może jakaś kontuzja, nie wiem, nie wiem. Ale wiem, że udało się przekroczyć dwa kolejne kamienie milowe, dokładniej za rozegrane mecze oraz za strzelone bramki. Zostało przekroczonych 25 spotkań i 10 goli, zatem łącznie mamy plus 4 do oceny ogólnej. No i już z porządnym overallem 63 Oskar Leśniak wróci do Piasta Gliwice. A my przechodzimy do dwóch losów, plus 2 szybkość. A i też dlaczego jest największa szansa na trafienie szybkości. Zrobiłem to tak samo jak w przypadku większości resetów karier, że największa statystyka na karcie ma największe szanse na trafienie, zatem najczęściej będzie trafiać się statystycznie tempo u Leśniaka, następnie dribbling, następnie podania, dopiero potem strzelanie. Chociaż jak widzicie, to wszystko zależy od losu, no bo trafiliśmy dwa razy plus 4 do strzelania, co nam naprawdę zrobiło robotę. I nie ukrywam, przydałoby się, żeby to się nam trafiło jeszcze raz, było bardzo blisko, ale mamy plus 4 do driblingu, plus dodatkowy styl gry. W sumie nie taki dodatkowy, no bo Oskar Leśniak ma zero tych stylów gry. Stylem gry, jaki nam się trafił, to strzelec finezyjny, no i fajnie, że nam się trafił ten dribbling, no bo ocena podskoczyła do O2. Teraz na początku trzeciego sezonu Oskar ma 65 oceny ogólnej. No i ten overall się przyda, bo jak widzicie, no Piast Gliwice ma aż 7 napastników, wszyscy no bardzo blisko siebie, jak chodzi o cenę ogólną. Zatem sądzę, że tutaj również trzeba będzie zrobić trik ze zmianą formacji, gdzieś gdzie będzie dwóch na przykład. Sądzę, że w przypadku Piasta Gliwice ta formacja będzie odpowiednia, no ale niestety jak chodzi o rezerwowych graczy, no to Leśniak dopiero jest trzecim wyborem, no ale miejmy nadzieję, że tutaj jeszcze przez ten sezon nam się Oskar coś rozwinie, na przykład do 67, no i może częściej będzie wskakiwać do wyjściowej jedenastki albo jako rezerwowy. Też oczywiście trzymamy kciuki za to, aby Piast Gliwice wygrał, nie wiem, może Puchar Polski, może Mistrzostwo Polski, jak jeszcze kilka lat temu, żeby był dodatkowy upgrade do overalla, bo jeżeli tak by było, no to troszeczkę zrekompensowałoby nam ten brak występów i brak szans na wbicie jakiegoś kamienia milowego. 10. sezon, praktycznie idealnie środek tabeli Ekstraklasy, no szczerze spodziewałem się, że Piast zajmie troszeczkę wyższą lokatę, że być może nawet powalczy o europejskie puchary, ale no niestety, no nie udało się zdobyć dodatkowego punktu za wygranie Ligi Polskiej. Pucharu Polski również nie wygrywamy, robi to Raków. A jak chodzi o europejskie puchary, no to chyba nie ma co tutaj <laughs> szukać Piasta Gliwice. O, Manchester City wygrywa Ligę Europy. Ciekawe. No widzimy tu już taką delikatną poszlakę, która mówi nam, czy Oskar grał często w Piaście Gliwice, czy nie. Katsantonis, napastnik z Piasta, jest czwartym najlepszym strzelcem Ekstraklasy, więc zgaduję, że jednak nie grał zbyt dużo w tym sezonie. No Ej, no coś tu sobie zagrał, coś sobie zagrał. Rozwinął się do 67 oceny ogólnej, 14 meczów, w tym 8 bramek i 1 asysta. Naprawdę bardzo ciekawe statystyki. Zauważyłem, że troszeczkę źle rozłożyłem te kamienie milowe, jak chodzi o rozegranie spotkania, no bo my przekraczamy już trzeci. To jest plus 3 do oceny ogólnej. No niestety, jak chodzi o strzelone bramki czy zaliczone asysty, no to jeszcze nie udało się osiągnąć kolejnych kamieni milowych. 70 oceny ogólnej już jest coraz bliżej do złotej karty. Być może dwa losiki na początku czwartego sezonu nas przybliżą do tej złotej karty. No i trafia się plus 1 overalla i plus styl gry plus. Szansa na trafienie tego pola wynosi tylko 3%. Naprawdę całkiem niezły fart i mamy plus 3 do szybkości. Okej, niech będzie. Styl gry, jaki postanowiłem wybrać, to mocne strzały, no i overallem 71 Oscar wita sezon czwarty. To już mamy plus 21 oceny ogólnej względem pierwszego sezonu. Aha, śmieszne, bo chciałem go dodać do listy transferowej, ale on sam się dodał do listy transferowej, w sensie sam złożył prośbę o transfer, no więc nie będziemy mu utrudniać tego. Będziemy się starać przechodzić do zespołów, w których Oscar będzie mieć szansę gry. Czy w Royal Union Saint-Gilloise będzie mieć takowe? No zaraz zobaczymy. O Boże, więcej was tu stara nie miała, aż 5 napastników w klubie. No nie, no nie będziemy do nich przechodzić. Mogliby w tym Electronic Arts popracować nad tymi ofertami transferowymi, no bo to jest, nie ma sensu, żeby Oskar Leśniak przechodził ani do Preston North End, ani do Al Qadisiyah, no bo te kluby mają po 3 napastników i wszyscy są lepsi od Oskara. Ostatecznie udało mi się znaleźć klub nowy dla Oskara i jest to Watford, czyli drużyna z Championshipy, zatem całkiem niezły kierunek. Oczywiście zmieniłem formację na dwóch napastników, żeby Leśniak mógł grać. Ogólnie Watford ma 5 piłkarzy na tę pozycję, 3 takich średnich na rezerwę, więc sądzę, że to nawet jest taka całkiem logiczna zmiana, żeby ustawić dwójkę napastników. Fajerwerków w tym sezonie się nie spodziewam, ale będziemy grać w Anglii, gdzie się gra naprawdę multum spotkań, więc mam nadzieję, że uda się już w tym sezonie zdobyć kolejne kamienie milowe. Podsumowanie czwartego sezonu, no i szczerze spodziewałem się, że Watford jest delikatnie, delikatnie lepszą ekipą. No zajmujemy 19. miejsce, blisko strefy spadkowej, chociaż punktowo, no dobra, mieliśmy całkiem dużą przewagę. Carabao Cup dla Tottenhamu, bez sensu, że oni wygrali jakieś trofeum, a FA Cup dla Manchesteru United. No, byliśmy w dole tabeli, więc nic dziwnego, że w topce najlepszych strzelców nie ma żadnego zawodnika Watford. O, Oscar ma formę w górę, to może być dobry znak. Dobra, będzie chyba jakiś kamień milowy, 42 rozegrane spotkania, czyli chyba full. Chyba najwięcej, ile mogliśmy rozegrać, 9 bramek oraz 2 asysty. Dobra, no prawie full, no bo Championship ma 46 kolejek, tutaj zagrał w 401 meczach. Kurde, tylko 4 meczów zabrakło do 100 rozegranych spotkań w karierze, co za tym idzie, mielibyśmy kolejny kamień milowy na rozegrane spotkania, to by było plus 4 do overalla, ale na szczęście Udało się dobić 25 strzelonych bramek i to jest plus 3 do oceny ogólnej. Teraz Oskar ma 75 oceny ogólnej. Wchodzimy w piąty sezon, czyli praktycznie, a i jak było blisko do plus 1 overalla, trafiamy tego plus 1 fizyczność. Chciałem powiedzieć, że wchodzimy w piąty sezon, czyli taki półmetek tego odcinka. Przydałby się jakiś mocniejszy los, plus 2 do szybkości, no już kilka razy się trafiło, no to nie jest mega dobry los. We wszystkich atrybutach ma zieloną łapkę w górę, jest szczęśliwy, ma dobrą formę, więc mam nadzieję, że ten sezon będzie dużo lepszy niż poprzedni. Nie no, kochani, nie ma co, chyba po sezonie trzeba odejść z tego Watfordu, bo nic my szczególnego tutaj nie osiągniemy. Piąty sezon, drugi spędzony w tym klubie, 20 miejsce, tylko 2 punkty przewagi na 22 Peterborough, które spada do League 2. Jak chodzi o angielskie puchary, no to my tutaj nic raczej nie wygrywamy, dokładnie. Chociaż Preston było w finale FA Cup, wow. Nie wiem, czy kiedyś doczekamy się Leśniaka w topce najlepszych strzelców, no póki co nie ma. Nie, forma w dół, naprawdę. 40 spotkań, 6 bramek i 0 asyst. No szkoda, że nie zdobyliśmy asysty. Z tego względu, że tylko 3 asyst brakuje, abyśmy mieli dodatkowe plus 2 do oceny ogólnej. No niestety szkoda, że też mało bramek Oskar strzela, no bo aż 16 brakuje do 50, ale za to udało się przebić barierę 100 rozegranych spotkań, to jest plus 4 do oceny ogólnej. Wiecie co, ja źle zrobiłem to z tymi rozegranymi meczami, za niskie są te kamienie milowe, zatem ten ostatni plus 5 ustawmy na, nie wiem, jakąś chorą liczbę, 500. Taka rekompensata, żeby nie było łatwo zdobyć tego plus 5. Zatem na początku sezonu z 6 mamy 80 oceny ogólnej, ale mamy jeszcze dwa zakręcenia kołem fortuny plus 1 szybkość, to nam praktycznie nic nie daje. A drugi losik to będzie... Ja! Drugim stylem gry plus jest strzelec finezyjny i mamy 81 oceny ogólnej i to oczywiście jest najwyższa pora, aby dodać Oscara do listy transferowej, bo ten Watford to naprawdę to jest mizeria okropna. Uhuhu, pierwsza oferta dosyć solidna od Newcastle, no ale tam pewnie jest lepszy napastnik już. Chociaż w sumie może nie, no mają trzech napastników, z czego Eduard Araujo, ok, 81 oraz Adam Hložek 83, no ale jako taki rezerwowy być może napastnik, który być może się rozwinie, no muszę się zastanowić nad tym Newcastle. No nie, no same topowe marki, teraz RB Lipsk. Nie, no ale tutaj konkurencja jest zdecydowanie, zdecydowanie mocniejsza, chociaż RB Lipsk gra na dwóch napastników, to mimo wszystko raczej do niego nie będziemy przynosić. Dobra, kochani, no spróbujmy ten Newcastle United, spróbujmy. Oficjalnie Oscar przenosi się za ponad 33 miliony. Lepiej grać w Premier League niż w Championship, tak prezentuje się skład Newcastle United na ataku Leśniak i Hložek, to by było ciekawe, no jest tutaj ten Araujo, który może sprawić problemy, no ale miejmy nadzieję, że ostatecznie takowych nie sprawi. A jak już, no to będą one naprawdę bardzo minimalne. Szósty sezon, zawsze ciężko wygrać Premier League, no niestety Newcastle United się to nie udało. Manchester City kosmiczna przewaga nad resztą stawki. Carabao Cup dla Arsenalu, a FA Cup niestety dla Chelsea. Szkoda, bo mi się wydaje, że grając z Newcastle możemy powalczyć o wygranie w którymś tam pucharze. O, w ogóle się okazało, że w żadnym europejskim pucharze Newcastle nie grało. No szkoda, szkoda, wielka szkoda. No nie, no ten Araujo 81, z którym Leśniak miał rywalizować, jest wicekrólem strzelców Premier League. No co za niefart. Ciul jeszcze, forma turbo w dół. No nie, no nie, no tak nie może być. No ale jednak udało mu się zagrać w 26 meczach, 12 bramek, 4 asysty. Nie wygląda to giga źle. Tylko może mi ktoś wytłumaczyć, jakim cudem Parkinson jakiś kuźwa 40 meczów zagrał? Czemu Parkinson zagrał więcej od Oscara? Powie mi to ktoś czy nie? Z ciekawostek w karierze udało się przebić barierę 10 asyst, co za tym idzie. Mamy kamień milowy, jak chodzi o asysty, zatem mamy plus 2 do oceny ogólnej. Ja już dodałem te plus 2 do oceny ogólnej i jak widzicie, tempo jest ocenione na 94 i ja bym to zrobił tak jak w tych moich klasycznych resetach karier, więc jak przekroczymy jakaś statystyka 90, no to poza plus 1 usuwamy resztę z koła fortuny. I nam się trochę zmniejszyło, no i teraz zakręćmy dwa razy, plus 1 do dryblingu niestety tylko. Dawno nie mieliśmy naprawdę jakiegoś mega solidnego losu, plus 2 do dryblingu, plus 3 jak chodzi, no powiedzmy, że nie ma źle. No niestety te losy nie dały nam upgrade'u do napastnika, chociaż jak na tym pasku widzicie, niewiele nam brakuje do 85 oceny ogólnej. No ale też mam taką ciekawostkę, że teoretycznie możemy grać jako skrzydłowi, nie tracąc overalla. I akurat tak się składa, że Newcastle United gra na skrzydłowych, a nie ma ani jednego nominalnego prawego skrzydłowego. Zatem, kochani, ja bym zaryzykował i jeszcze na jeden sezon w Newcastle bym został, no ale z tą kwestią, że mamy zmienioną pozycję, teoretycznie na prawej stronie nikt nie może Leśniakowi zaszkodzić w porównaniu do napastnika, gdzie no tych napastników Newcastle troszeczkę niestety ma. A mówię zaryzykować, bo jeżeli ten sezon nie siądzie, no to już wydaje mi się, że ciężko może być wygrać Ligę Mistrzów, no bo zostaną nam, nie licząc tego sezonu, to tylko 3 lata na zdobycie złotej piłki. Łe, no naprawdę, miejsce 11, gorzej niż w zeszłym sezonie, 55 punktów, 11 miejsce, no okej, no troszeczkę mniej potknięć i może bez większych problemów bylibyśmy na 7. miejscu, no ale nie podoba mi się to, że ten Newcastle no nic nie robi w tej Anglii. <laughs> Serio? Crystal Palace prawie został mistrzem Anglii?
Tylko przez bilans bramkowy ustąpili Manchesterowi City, naprawdę? A my zajmujemy 11. miejsce, no dajcie spokój. No, Carabao Cup nie wygrywamy, podobnie jak FA Cup. No nie ma Leśniaka w topce najlepszych strzelców, no kurczę, no nie doczekamy się chyba. O, okej, ale ma formę w górę. 49-1, no chyba lepiej sobie radził jako napastnik niestety. Chociaż patrząc na poprzednie sezony, to te 9 bramek to jest całkiem niezły wynik, ale kochani, najważniejsze jest to, że udało się przebić 50 goli w karierze, to jest kolejny kamień milowy, warty aż 4 punkty oceny ogólnej. W ogóle nie wiem, jak to FIFA oblicza, ale okazało się nagle, że Oskar Leśniak na napastniku jednak ma wyższy overall niż na skrzydłowym. A i jak tutaj widzicie, dribbling jest oceniony na 90. W celu wyrównania tej statystyki, żeby być może częściej trafiało się jakieś strzelanie, każdy dribbling powyżej plus 1 usuwamy z koła. I spokojnie zaraz te plus 4 damy, <laughs> ale najpierw plus 1 overalla i kolejny styl gry plus. Oh my god. Lećmy zatem z kolejnym ulepszeniem plus 2 strzelanie. O tym mówiłem wcześniej, kochani. No i kochani, w sezon 8 z trzema stylami gry plus i z oceną 91 wchodzimy w sezon 8. Oczywiście opuszczamy Newcastle i liczymy, że może jakiś, nie wiem, Real Madrid, Manchester City, naprawdę jakaś topowa marka się zgłosi po Oscara. Uła, kochani, Chelsea prawie 200 milionów euro. Kurde, nie pamiętam, jak Chelsea sobie poradziła w poprzednim sezonie, no ale sądzę, że lepiej niż Newcastle. Tu już raczej nie ma co patrzeć, czy Oscar będzie mieć jakiś rywali, czy nie, no bo taki ma już overall, że praktycznie nikt mu nie podskoczy. Ja tylko sprawdzam, czy ta Chelsea ma jakichś ciekawych piłkarzy, ale tutaj, no poza tym może Vlatko Juriciem, no to tutaj tak średnio to wygląda. Jeszcze Cole Palmer, okej. Nie, ja odrzucę tą ofertę, no bo sądzę, że jakiś lepszy klub niż Chelsea się trafi. Marzenie to by był Manchester City. <laughs> Kochani, ja nawet nie patrzę, ja po prostu akceptuję tę ofertę. Dobra, trochę przesadziłem, bo Manchester City gra dwóch piłkarzy o ocenie ogólnej wyższej niż Leśniak, między innymi De Jong oraz Hochland. No ale zastanawiam się, co by było lepsze, czy na przykład Fodena dać na bok skrzydła, Leśniaka na przykład na prawą stronę, no co o tym myślicie? Dobra, nie będę ryzykować, dam dwóch napastników, Hochland i Leśniak na ataku razem, to będzie zabójcze duo. Zanim przejdziemy do podsumowania ósmego sezonu, to zobaczmy, kto w tym ósmym sezonie wygrał złotą piłkę i jest to Vinicius Junior. Wcześniej nie sprawdzałem tych złotych piłek, no bo Leśniak nie miał żadnych szans na wygraną, tutaj może miał minimalne, no ale niestety w tym roku się nie udało. Pan Vinicius, okej, jest lepiej oceniony od Oscara, 94 overalla, zatem no ten wybór nie jest jakoś mega szokujący. Nie no kochani, tragedia jakaś, no co tu się wydarzyło? No tak się cieszyłem, że dołączymy Oscarem do Manchesteru City, a to się okazuje, że my ledwo co zajęliśmy miejsce top 4 i jak dobrze, że chociaż Lidze Mistrzów Będziemy grać Liverpool 80 punktów. No szkoda, szkoda, wielka szkoda. O, Newcastle United w ogóle spada, czyli były klub Oscara. <laughs> FA Cup wygrywa Tottenham. Wow, okej, za to udało się wygrać Community Shield, to jest +1 do oceny ogólnej. A, i zapomniałem o Carabao Cup, no niestety nie wygrywamy. <laughs> Newcastle było w finale. Ale co mnie dziwi, w topce najlepszych strzelców nie było ani Haalanda, ani Leśniaka, czyli dwóch overallowo naprawdę potężnych piłkarzy. Wow, Leśniak zagrał w 56 spotkaniach, widać, że był podstawowym zawodnikiem Manchesteru City, no ale tylko 15 bramek, tylko 8 asyst to jest za mało. Ogólnie więcej goli miał ten Sam de Jong, 20-20, niesamowite statystyki, a Haaland 93 overalla, tylko 25 bramek. Ach, dobrze, że chociaż te Community Shield udało się wygrać, no bo w tym sezonie niestety nie mamy żadnego kamienia milowego, 5 asyst zabrakło do plus 3 do oceny ogólnej i gdyby udało się jakimś cudem te 5 asyst więcej w tym sezonie zdobyć, no to prawdopodobnie w przyszłym sezonie już byśmy wygrali złotą piłkę. Znaczy nie myśmy, tylko Oskar Leśniak. I tak zastanawiam, czy odejść z tego Manchesteru City, czy nie, ale chyba im dam jeszcze jedną szansę. Kochani, jak dobrze pójdzie, to w tym sezonie już możemy wygrać złotą piłkę, ale +1 do driblingu to jest chyba troszeczkę za słaby los. Tym bardziej, że w driblingu prawie wszystko jest na 99, no w końcu musiała się trafić ta defensywa, ale jak było blisko, +1 overall. Ach, tragiczne losy, tragiczne. Ostatecznie Oskar Leśniak ma 93 oceny ogólnej w dziewiątym sezonie i coś czuję, że w tym sezonie niestety nie uda się prześcignąć chociażby takiego Haalanda, który również ma 93 oceny. Dodatkowo Vinicius Junior, czyli zdobywca poprzedniej złotej piłki, no niestety overall mu nie spadł i nadal ma 94. Zatem wychodzi na to, że kolejny rok z rzędu jest faworytem do zdobycia złotej piłki. No i tak jak mówiłem, no niestety nie udaje się wygrać złotej piłki w sezonie dziewiątym, robi to Lamine Yamal. I jak Vinicius Junior w tamtym roku, on ma teraz 94 oceny ogólnej, zatem te 94 to jest chyba minimum, żeby myśleć o tym, żeby złotą piłkę wygrać w FC25. Więc trzeba zrobić wszystko, żeby Manchester City jak najlepiej sobie poradził, jak najwięcej wygrywał i żeby Leśniak jak najwięcej grał, no bo wtedy może dobijemy do 95 czy 6 i złota piłka będzie dla Oscara. Dziewiąty sezon, kochani, lokata lepsza niż w zeszłym sezonie, no bo zdobywamy wicemistrzostwo Anglii, ale dlaczego Aston Villa miała 11 punktów przewagi nad Manchesterem City, którym, przypomnę, gra Erling Haaland 93 oraz Leśniak 93. Carabao Cup <laughs> wygrywa Leeds United, zapowiada się kolejny świetny sezon. Ej, nie, dobra, nie, jest +1 do oceny ogólnej, na pewno Leśniak będzie mieć 94 overalla w przyszłym sezonie, więc będzie mógł powalczyć o złotą piłkę. W Lidze Mistrzów, czy my byliśmy? No nie, nie byliśmy w Lidze Mistrzów, w Lidze Euro... Co? Co? <laughs> Nie zauważyłem finału Ligi Europy, no przecież mogłem go puścić wam, żebyśmy zobaczyli sobie meczyk, kuźwa. Kuźwa, no ale Leśniaka to my się chyba nigdy nie doczekamy w topce najlepszych strzelców. Oh wow, boy, on się sam rozwinął do 94 oceny ogólnej, czyli w przyszłym sezonie będziemy 97, prawie zamykamy liczbę overalla, to się nie może inaczej zakończyć niż złotą piłką, tym bardziej, że w tym sezonie zagrał w 61 meczach, 20 bramek i 4 asysty. Nie, nie wierzę. Tylko jednej asysty zabrakło do plus 3 do overalla. Tylko 10 bramek zabrakło do plus 5 do overalla. No Leśniak by już miał na pewno 99 oceny ogólnej. Najważniejsze jest to, że udało się dobić do szalonych 97 oceny ogólnej. No i ten overall, no już nie ma innej możliwości. Musi być wygrana złota piłka. A jeszcze mamy dwa losy kołem fortuny plus 4 do podań. No za wiele to oczywiście nam nie zmieni, plus 1 do fizyczności, chyba nawet nic do tej fizyczności się już nie da dać. Tylko agresję mogliśmy dać na 90, reszta jest na 99, ale to był ostatni los kołem fortuny. Pora zatem przesymulować do końca października, początku listopada i przekonać się, kto wygra złotą piłkę. A, dobra, kochani, podbijamy emocje. Znamy listę nominowanych do złotej piłki. Haaland, jakiś Lopez, Yamal oraz Leśniak. Tylko dlaczego tutaj na zdjęciu jest Haaland, a nie Oscar? No ale dobra, niech będzie. Cały dzień siedzę w tej karierze, błagam, <laughs> wygraj tą złotą piłkę, bo inaczej będzie mi cholernie przykro. Nie, no to jest scam jakiś. Jakim cudem Leśniak nie wygrywa złotej piłki, co? Jak kurwa w pełni zasłużone, co? Jak nikt nie zasłużył na to bardziej? No znam jedną osobę, która zdecydowanie bardziej zasłużyła na to. Nie, to jest niesamowite. Po raz kolejny Polak został oskamowany na złotą piłkę. Jakim cudem 97 oceny ogólnej nie wystarczyła, by wygrać złotą piłkę? Ogólnie to po tym wydarzeniu się delikatnie Rafi spakał i już przestałem nagrywać, ale dzień później uznałem, że dogram, pokażę wam, jak wyglądał ten 10. sezon, a nuż może w 11 Leśniak wygrał złotą piłkę. Jak chodzi o Premier League, drugi raz z rzędu <laughs> miejsce drugie, tym razem przegrywamy z Liverpoolem, a nie z Aston Villą. Ale za to wygrywamy Community Shield, Carabao Cup oraz FA Cup, czyli byśmy mieli plus 3 do oceny ogólnej. No i byliśmy też w finale Ligi Mistrzów, ale niestety przegraliśmy po karnych z PSG. I nie wiem, jak to działa, ale zawsze w ostatnim sezonie gwiazda odcinka radzi sobie najlepiej. Oskar Leśniak został królem strzelców Premier League. Ogólnie dobił do 50 bramek, 16 asyst, 65 meczów i jeszcze rozwinął się do 98 oceny ogólnej. No i proszę państwa, może lekko za późno, bo jest po czasie, bo jest to 11 sezon, ale ostatecznie Oskar Leśniak wygrywa złotą piłkę, więc można powiedzieć, że nie oskamowałem was na tytuł i na miniaturkę. A ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, no to tutaj wyświetla ci się film z resetu kariery Mbappé, Też powinien ci się spodobać, plus film zaproponowany przez YouTube'a, mojego autorstwa oczywiście, również ciekawy.